Techniki wzmacniania i rozwoju interakcji pomiędzy Tobą i dzieckiem autystycznym. Można je podzielić na cztery kategorie. Pierwsza kategoria to zachęta czy też wskazówka fizyczna. Druga werbalna i trzecia to jest wskazówka, którą pokazujemy w sposób wizualny. Czwarta grupa to miks powyższych przynajmniej dwóch rodzajów wskazówek. Zaraz opowiem dokładnie, jakie są tego typu wskazówki, jak to wygląda, jak możemy tego używać. Jeżeli chodzi o metodę pierwszą, czyli fizyczną, pokazywanie, to warto wiedzieć, że dosyć spora liczba dzieci autystycznych nie odpowie stosownie na tego typu wskazówkę. Po prostu pokazujemy, jak ma w kolejnych etapach wyglądać dana czynność. Jeżeli chodzi o sposób werbalny, czyli z użyciem słów mówionych, to trzeba pamiętać, że dziecko, do której, do, wobec którego stosujemy tą metodę, musi rozumieć już słowa, czyli to nie może być zupełnie malutkie dziecko, ani dziecko, które ma bardzo poważne kłopoty komunikacyjne, kłopoty z zrozumieniem słów. Jeśli stosujesz metodę werbalną, to musisz pamiętać o tym, żeby używać słów prostych, żeby używać zdań krótkich. To nie może być jakiś monolog czy słowotok, bo dziecko autystyczne się w tym po prostu zagubi. Ponadto warto nie używać idiomów, metafor, sarkazmu czy żartów, bo dziecko autystyczne rozumie bardzo dosłownie. Po prostu komunikat musi być klarowny. Jeżeli chodzi o metody wizualne, to dzielimy je na różne podmetody. Możesz na przykład w ramach metod wizualnych używać obiektów, używać zdjęć, używać obrazków. Jeżeli chodzi o metody wizualne, to jest bardzo efektywna metoda, na którą praktycznie niemal wszystkie dzieci autystyczne odpowiadają, nawet te, które mają dosyć taką głęboką odmianę autyzmu. Tak więc zdecydowanie zachęcam do stosowania metod wizualnych. Również małe dzieci, które jeszcze nie rozumieją słów do końca, jak najbardziej dobrze odpowiadają na tą metodę. Wobec mojego dziecka ta metoda zaczęła być stosowana jeszcze jak miał około dwóch lat, dwa i pół roku i bardzo dobrze odpowiadał. Również w grupie, gdzie była dziewczynka z bardzo poważną, miała bardzo zaawansowany ten autyzm.
Praktycznie nie było z nią żadnego kontaktu, ale w grupie bardzo szybko nauczyła się stosować te metody wizualne. Dlatego, że te metody wizualne są tak skuteczne, powiem o nich więcej w osobnym filmiku, pokażę, jak ich używać, jak to może wyglądać. Tak więc warto, żebyś subskrybował i tak dalej. Jeśli chodzi o te rodzaje technik, to można ich używać, żeby na przykład nauczyć dziecko jakiejś umiejętności, czy pomóc coś efektywnie wykonać, albo przekazać, co trzeba zrobić. Jeszcze taka moja rada na koniec, jeżeli chodzi o ten temat. Jeżeli dajesz jakieś zadanie dziecku autystycznemu, warto je podzielić na podzadania, na takie podcele, gdyż jakieś skomplikowane bardziej zadanie na początku takiemu dziecku może sprawić większe problemy, więc żeby mu to ułatwić, to dzielimy je na podzadania. I jeżeli zaczynasz dopiero uczyć dziecko w ten sposób, to doradzam, żeby zaczynać od dwóch podceli, czyli mamy jeden większy cel i dzielimy go na dwa takie podcele. I dopiero jak przez jakiś czas dziecko sobie radzi z takimi podcelami, to zwiększamy do skomplikowaność tych zadań, czyli na przykład będą już trzy podcele. I tak progresywnie będziemy to rozwijać w czasie, ale zawsze powoli i dostosowujemy do tempa uczenia się dziecka. W następnym filmiku będę opowiadała dokładnie o pomocach wizualnych i pokażę, do jakich celów można je używać, tak więc oglądaj.